Każde poszukiwania są inne, prawda? Nie ma powtarzalnych poza takim bieganiem po lesie i wydobywaniem tego, co tam w tym mchu zaległo. Tutaj wyzwanie polega na tej ogromnej różnicy poziomów, na wielkiej ilości mułu, które rzeka przez 80 lat naniosła. Dzisiaj wracamy z doświadczeniem, dosyć przykrym, ale takie doświadczenia gromadzimy. Natomiast to nie oznacza, że nie pojawimy się tu znowu.
Nie, oczywiście, że doprowadzimy to do końca, bo powiedziałem, my improwizujemy, nie znamy się na kwestiach poszukiwań podwodnych. Sami nurkowie dzisiaj byli zaskoczeni tym, co zastali, że klarowność wody jest po prostu zerowa, nawet nie wpuszczamy.
Zerowa. Czyli nie wypuszczamy dronów.
Nie ma szansy, nie ma po co, bo to się mija fizycznie z celem. Jak oni mówią, że same kwestie bombli z powietrza, które się wydobywają z butli, poruszają ten cały namuł denny, który fizycznie tam jest i on po prostu widoczność skraca i to ogromnie. My, jak mówię, nie poddajemy się, przyjedziemy tutaj, mówię, z
Inną techniką.
Niką.